Dzień dobry Państwu. Jeszcze otrzymałem teraz paczkę, list. Dziękuję bardzo. Drogi Panie Krzysztofie, od wielu lat wraz ze swoją dziewczyną jesteśmy wielkimi fanami i śledzimy pańskie losy. Jest nam niezmiernie przykro, iż życie pańskie jest naznaczone jakże poważną chorobą. Chorobą, co w związku z tym chcielibyśmy osłodzić bez dodatku cukru. Pański los, ofiarując tę oto paczkę, zawiera ona zdrowe produkty, pozbawione białej śmierci, czyli cukru. Pozdrawiam serdecznie, życzymy dużo zdrowia i błogosławieństwa Bożych. Magda i Michał. PS, prosimy o przeczytanie listu na filmie. Dziękujemy bardzo. Chciałem też bardzo serdecznie podziękować dla Magdy i Michała za list, za paczkę. Z całego serca dziękuję. Dziękuję bardzo. Niech was Bóg, Matka Boska pilnuje, strzeże, daje wam zdrowie, szczęście. Jak jesteście jeszcze nie żonaci, a tylko chodzicie ze sobą razem. Nie wiem, czy długo lat nie napisaliście. Napiszcie, ile lat chodzicie razem ze sobą. Weźcie ślub. Weźcie ślub kościelny, cywilny, cywilny, kościelny. Załóżcie sobie rodzinkę. Załóżcie sobie rodzinkę, żeby mieliście potomków, chłopczyków. Co Bóg naznaczy, Matka Boska. Co sobie w życiu pragniecie w życiu? Czy dziewczynki, czy chłopczyki, żeby byli, niech to dla was się spełni. Życzę, a może chcecie mieszankę? Chłopczyka i dziewczynkę, też niech się spełni. Niech Bóg wam da, udzieli teraz ode mnie, od Boga, niech spłynie na was łaska uświęcająca, zawsze niech będzie w dzień i w nocy. Niech was strzeże Bóg, Pan Jezus i Matka Boska. Dziękuję bardzo.